Aha.
Właśnie tak patrzę, jestem wyższy. Ha, ha, ha. I co skaczesz, że jesteś grubszy? Ej, teraz ty jesteś wyższy.
Sieman. Ha, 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 ha.
Czemu ty latasz?
Skaczę.
Unosisz się troszeczkę. Nie skacz. Już się nie unosisz.
Pięknie.
No już.
No już.
Tyle?
Siemanko wszystkim. Kurwa.
<laughs> Witaj się, witaj.
Siemanko wszystkim. Z tej strony Husiek, jest ze mną misterce.
Siemano.
Witamy was na
No, no.
mapce.
Na mapce zapomniałeś nazwy.
<laughs> Nie. Floating biomes. Latające biomy. O, nazwijmy to tak.
No.
Pierwszy odcinek prolog był sam, ze mną. Nikogo tu nie było. Nie wiedziałem dokładnie, kogo jeszcze tutaj wezmę tej serii.
<laughs> Jestem ja.
A jest misterce, bo stwierdziliśmy, że nie graliśmy dawno żadnej mapki takiej Adventure.
W ogóle nie graliśmy takiej.
Nie graliśmy. Nie, może graliśmy jedno chyba.
Wiesz, co ci powiem?
Co?
Zajebiście to wygląda z shaderami wszystko.
No, zobaczę sobie później.
Po prostu miodnie.
Dobra, ścinaj drzewno, bo nie ma drzewna, a pasuje nam zrobić te, przynajmniej jakieś łopaciałki i nie wiem, dostać na jakiś nowy biom.
Jedyny minus jest taki, że <laughs> mam 40, 35 FPS-ów.
No. No to na bogato.
O. No na bogato. Dobrze, że to są latające wyspy, a nie normalna gra.
No, bo masz przynajmniej więcej FPS-ów, widzisz? Ciesz się. Ciesz się.
Ale jak to zajebiście wygląda. Jak patrzę chwilę w cień i popatrzę normalnie na mapę, to jest taki overbright.
No.
Taki zajebisty.
Wow.
To słyszę zombie?
Otwórz drzwi.
A po co?
Nie wiem.
Na dole są pod nami.
Czekaj.
Tu są jakieś jaskinie albo coś w ten deseń?
Dobra. Możliwe, że coś może być. Czekaj, ja tu postawię crafting.
A.
Dobra, mamy crafting przynajmniej.
Nice.
Zrobię sobie mieczałkę.
Miedniczałkę.
Chcesz miecz?
Tak, proszę pana. Zbieraj te.
Sadzonki, nie?
Jest. O Boże, muszę... O, pod spodem masz nether.
Tak, pod spodem jest właśnie nether, znaczy wyspa netherowa.
Skrzynkę tam widzę.
No i tam jest w cholerę mobów.
Skrzynka tam widzę.
Bardzo dużo mobów. O, drzewno wyrosło.
Przesadzam trochę te twoje
Masz ten kilo, Boże, kilof, miecz.
sadzowałki. Gdzie? Tu? A dziękować.
No.
Nie żebyś marnował. W ogóle jakie ty tu masz zadanie, bo nawet nie wiem.
Zobacz sobie, jest tam na tym. Ja czytałem ostatnio zadania w
Tak, wiem. 3 psy.
chipsy.
Chipsy.
Op.
Dobij 25 level.
O,
Wymyśl sobie ostatnie zadanie. Okej.
mam węgiel.
Puść bąka na wizji.
Puść bąka.
Bączka. Bączka śmierdziuszka.
Mam węgiel, węgiel, węgiel. Lawa, lawa. No, stalowa lawa.
Oh my god.
<laughs>
Music from the game is so awesome. Dawno nie słyszałem w ogóle tej muzyki. Zawsze gram bez i podkładam ten kurde MP3 swoje.
<clears throat> Tak, albo że żyję.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
La, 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 la. Pod ziemią. Ja już żyję.
Aha, okej, dobra, to ja sobie pozbieram jeszcze trochę tutaj drzewa.
To mam węgiel. O, jest żelazo. Nie.
No chwila, muszę troszkę wyciszyć, bo jednak na 100% to jest troszkę za głośno.
Troszkę. Ale w sumie nic mi trzeba. Zmieniły się jakieś? Nie, nic nie doszło nowego, nie? Muzyczki do Minecrafta.
Chyba nie. Ale jest dziwny efekt, jak rozbijam pod światło, no nie?
Wow. No, o fuck.
To na tych rozbiciach tworzą się takie promienie słoneczne.
Mhm.
Może jakąś skrzynkę?
Jest tam workbench. To jest?
No ale ja się pytam, czy zrobić workbench.
To zrób, pewnie, pewnie, pewnie. Workbench jest.
Tararą, tararą. To zrobię koło workbench od razu i sobie tu pierdyknę. A czy miecz mój? Pięknie. Dobra, co my tu w ogóle mamy za zadanie, bo nawet tak nie zwróciłem uwagi. Zrób farmę wszystkich roślin, połącz wszystkie wyspy mostami, znajdź 8 ukrytych skrzyń, znajdź 3 nagrania, znajdź 3 gapki, ok.
Mamy... Oh, fuck! Ja pierdolę!
Co? Nie przeklinaj.
Kur... Mister!
Znajdź 8 emeraldów, po jednym na wyspie.
<laughs> Ja pierdolę!
O, silverfish? O Boże, ile ich tam jest!
O,
<laughs> O, ładna impreza.
Jesus!
One wszystkie za tobą chcą iść. O, teraz już za mną.
No co ty nie powiesz?
To czekaj, jest na nich sposób. Chodźcie teraz tutaj, robaczki. Chodźcie, chodźcie.
Jesus. Czekaj.
Kilka się podjarało, jest plus. Jeden spłonął, ale <laughs> widzę, że wyspa owocuje w takie fajne rzeczy.
Czekaj.
Czy na tej wyspie są może jeszcze jakieś skrzynie ukryte? Nie wiesz nic?
Nie wiem nic.
O, może być ciężko.
Dobra, że sobie zrobimy jeszcze ten. Piecyk.
Piek, cyk, cyk. Piek, cyk, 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 cyk.
Ale skurczybyki normalnie.
Wystraszyły cię, wiem. Uuu, tam jest Ender.
I to jak cholera. Co?
Lol. Tam jest Ender.
Co jest? Lol.
Boję się już kopać kobla.
To może kop tego na powierzchni, bo tutaj raczej nie powinno nic być.
Kopię tak, wiesz, troszeczkę.
Zrobiłbym sobie łopatę, ale to jest zmarnowanie surowców, cholera. Chyba że masz jednego kobla.
Ja łopatę drewnianą. Ja mam kobla 17 sztuk już. Mogę ci dać.
Czekaj, muszę trochę grę wyciszyć, bo będzie cię zagłuszało.
Jak jesteś na powierzchni, to chodź dam ci kobla, bo jeszcze zrobię piecyk.
Jestem. Ile masz węgla?
To czekaj. No jest w skrzyni.
Okej.
Dobra. Ile chcesz tego kobla?
16 sztuk, ładnie. Jedną sztukę. Oh my god, nie mam tutaj inventory Twixa.
Ha, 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 ha.
Czuję się taki biedny bez niego.
A widzisz.
Dobra, łopatka jedna, pyc.
Kilofałka.
Zrobię pochodnie.
I to wykopać żelazo. O, zrób pochodnie właśnie, dobry pomysł.
No, rozświetlę od razu całą wyspę. 24 pochodnie, chłopie, to powinno starczyć na całą wyspę jak nic. Rozświetlamy tutaj wszystko, trolala, trolala, la, la, la.
Wystarczy.
Rozświetlimy sobie wyspę, trolala, la, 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 la. Poświąteczne kolendy. Gorzej, że one u mnie praktycznie nie świecą. Słyszałem silverfisha.
No, dobrze słyszałeś.
Niedobrze, że te pochodnie wcale u mnie nie świecą. Znaczy będzie pewnie jaśniej, ale...
Się gdzieś okocił.
O, słyszę.
No.
Chodź tu.
Ty, mam skrzynkę. Widzę skrzynkę. Skrzynka jest obudowana lawą.
Ten silverfish musi iść za tobą pewnie. A łopatka?
No też tak myślę, że on idzie za mną. A jak niby mam się tam dostać? The fuck.
Ale łatwo jest poznać, jak silverfishe są w tych... Bo szybciej się kopie wtedy. Chyba.
No.
Albo dłużej?
Nie, szybciej.
Szybciej? Nie pamiętam właśnie.
No.
To w zasadzie możemy się dostać dzisiaj na szybko. Dałoby się dostać do biomu dżunglowego. Bo mamy po drodze biom pustynny. I myślę, że tam byłoby najłatwiej chyba. Właśnie zbieram takiej pozostałości dirtownicy.
Dyrtownicy?
Jest. Także myślę, że powinno być w miarę okej. O, ty co ty tam słyszałem? Jakieś ct w lawę.
No bo to jest lawa. A mysta lawa, lawa, lawa.
Lawa, lawa, to ty lekko mi buczysz na tych słuchawkach.
To nic trudno.
Co? Skrzynka.
Oh my god!
Co masz?
Stary.
Co masz? Co masz? Daj mi, daj mi. Co masz? Co masz? Daj mi.
Nie.
Ty suko.
Nie dam ci.
Ty suko.
Pierdol się.
Ty. Ej, jak ty się wyrażasz? Dzieci oglądają Minecrafta, nie wiesz o tym?
No i?
Nie przeklinaj.
Aha. O, pa, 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 ra. Stary, 8 jabłek,
Ciemno tu jest.
4 sztabki żelaza, 4 sztabki złota, melon, dynia, 4 tabliczki i 2 te, no, kowadła.
Zdychaj. Zdychaj. To ładnie.
Dobre.
Ładnie to wygląda w nocy jednak. Myślałem, że będzie troszkę gorzej, ale naprawdę tak przyjemnie. Tylko szkoda, że nie jest bardziej jaskrawy ten kolor.
Wiesz co?
Zobaczymy za chwilkę. Tu by się jeszcze pochodenka przydała.
Ale się przydało.
Nice. Robić most.
No rób.
Okej, jeszcze tutaj pozbieram troszkę dirtu. It's a dirt, dirt time, it's a dirt, dirt time.
What?
Co?
Dirt.
Dirt?
No.
Okej. Dobry?
Ha.
Wyśmienity melordzie.
Dokładnie, wyśmienity. Raz, dwa, trzy, cztery. Ho, ho, ho. Niech zarośnie.
Ja tu się skupiam twardo na zbieraniu klocków.
O. O.
Pięknie. Jeszcze mam nasionka, jeszcze mam sadzonki. Idę to zostawić trochę.
Tak, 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 tak.
Ej, myszka mi dziwnie przeskoczyła.
Oszukuję cię.
Tit, tit, tit.
Trzeba będzie później zrobić zagrodę dla tej świni, ja bym ją tutaj...
Idę budować most zwodzony. O, może jednak nie będę teraz tam robił mostu.
Oj, oj.
<laughs> No właśnie.
Lepiej może nie rób.
Tak zobaczyłem, że trochę tego się tam natworzyło.
Tak się zastanawiam.
Nie. Nie. Co to było?
Krowa. Czekaj.
Może by zrobić tutaj jakieś pole uprawne, co?
No właśnie tam zrobiłem kawałek tego.
Ty znowu chlejesz. Co zrobiłeś kawałek tego? Aha, tutaj.
A, przy wodzie.
Bardzo ładnie. Gdzie masz motykę? Przy sobie.
Owszem, przy sobie mogę ci dać, jak chcesz.
Chcę. Żrę jabłka twoje. Całe dwa. Koniec z bieganiem, ponieważ nie chcę.
Om nom. No ja myślę właśnie, żeby Złapać tą krowę do zagrody, ale pasuje zrobić zagrodę.
No to krowa ci stąd nie ucieknie.
No Pieron ją wie.
No nie powinna. Tak myślę.
Stwierdzi, że pierdzieli taki żywot i pójdzie.
Z krawędzi powie, że skoczy?
No.
A niech skacze.
Masz owce nad sobą.
No ta krowa tu na krawędzi już jest.
No.
Nie zabijaj się, krowa, no.
Krowa na krawędzi. Krowa na krawędzi.
Nie zrzuć jej przypadkiem.
Patrz, jak ona jest smutna.
To jest die hard of the cow.
I chyba życie jest niemiłe już.
Tylko jej nie zrzuć jej tam, bo normalnie to cię trzasnę.
Teraz się zastanawia. Ech, ja już nie mam co tu robić.
Wiesz co, ja sobie sprawdzę.
Mleka nie piją.
Texture pack Westeros Craft?
Mleka mało daje.
Chyba Westeros był taki spoko. <gasps> O, zajebiście.
Trawy niewiele. Wymiona mi schną.
Co ci tchnie?
<laughs> Wymiona. Krowie nie mi.
No jasne.
No.
Dobra, default.
Default.
Default, default, it's default, tiri, tiri, ti. I w zasadzie to w nocy to tu nie ma co robić.
No.
No, bo jest niebezpiecznie i no. Tu tego kobla można było pozbierać. Masz jeszcze tego kilofałka.
Mam.
A ile mamy w ogóle kobla? Czemu kobla nie zostawiłeś chociaż połowę?
Mam tylko 4 sztuki kobla przy sobie.
Aha, a patyki zużyłeś?
Tak.
Okej, to daj kilof.
Masz ten żelazny. Żeby żelazny. Koblowy.
Żelazny kilof, kurna, i tak się zastanawiam, po co ty marnujesz surowce?
Czekaj. O ham zam zam, a ham zam zam. A guli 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 ham zam zam.
Nie, nie śpiewam z tobą. Nie śpiewam, bo to uzależnia. Ała.
Mister.
Nie.
<laughs> Krowo.
Pizza. Ja ci powiem tylko pizza.
Ale ją pcham w zad.
Czy ty zmarnowałeś tyle drzewa, żeby zrobić zagrodę?
Tada! Ale patrz, mamy krowę.
No jest dobrze.
A mu, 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 mu.
Jeszcze. A mumu?
A mu, mu.
Mamy mandzia. Z dziki mandzio. Mandzio na wypasie. A ładnie wygląda. Och god, aż sobie trzasnę screena.
Ta krowa na wypasie?
Tak. Zobaczysz, będę miał ładną tapetę z mandziem.
Okej. O. Żelazo.
Nie. Nie, to się źle później kończy.
Ja wiem, jak się...
Żelazo, żelazo, żelazo.
Żelazo, żelazo. Dobra, nie, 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 nie.
Ej, czemu to jest dziura?
Co?
Tu. Pod górą była dziura. Możesz nie chlać, kurna, tak bezczelnie, ponieważ mi też chce się pić.
O. To pij.
Nie mam co.
O. To było sobie kupić energetyka.
Mam 50... Wypiłem. What the fuck, drzewo mnie wystraszyło.
To trzeba sobie kupić więcej.
Nie mam pieniądzka.
To musicie mu klikać w reklamy. <laughs>
Nie, weź na takie rzeczy nie mów.
No jak, no będziesz miał wtedy pieniążka na Monstera.
To niech tobie klikają, jak taki cwaniak jesteś.
Ale ja mam pieniążka na Monstera.
No.
Co ja chciałem zrobić?
Zużyłem wszystkie owca terrorystka też chce się zabić. Nie skacz, głupia.
Czekaj, urosło nam tam coś? Gówno urosło.
No, trzeba czekać. Ewentualnie twardo można iść. Idę zostawić trochę tych na rzeczy, tak. Na rzeczy zostawię troszkę. I w zasadzie przydaby się druga skrzynia.
Uuu!
Albo zużyć to dziadostwo i zasadzić trochę więcej rzeczy.
No, można by.
Coś ty zrobił?
Zabiłem się.
To jest cheatowanie, weź się nie zabijaj.
Musiałem.
Nie.
Tak.
To jest cheatowanie.
Sranie.
Sranie to będziesz miał po pizzy.
<laughs> Oj tam, oj tam.
No oj tam, oj tam będzie. Ratuj mnie!
Oj tam, oj tam.
Rób pochodnie, ponieważ będziemy ich za chwilę potrzebować, jak będziemy spierdalać przed wszystkim.
Ty, co zombiak?
Właśnie zauważyłem, że mam taką zajebistą smugę na monitorze i zastanawiam się, kto mi kurde upaćkał monitor.
Fap, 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 fap.
Zrobiłeś pochodnie?
Nie, biję zombiaka, bo przyszedł do nas i dał nam ten.
To nie bij zombiaka. Pochodnie rób.
I dał nam życie, znaczy w postaci tego.
Ściągnę zaraz Edwarda do ciebie i będziesz płakał.
Jakiego Edwarda?
Tego, co krzyczy w nocy.
Ale po co chcesz pochodnie robić?
Most?
Szkoda drewna. Ale węgla nie mamy dużo.
No, jeden węgiel zmarnuj.
Jeden węgiel. Zmarnuję dwa.
Zmarnuj dwa.
Burżuazja. Jak się bawić, to się bawić.
Oh no, creeper, creeper, zdupcaj. Nie.
Mam 8. Gdzie robisz most? Tam robisz most. Dobra, idę rozświetlać.
Tak, rozświetl na moście, ponieważ dalej nie będziemy szli. Ładnie. O, żeby się nam tu nic przypadkiem nie zespełniło.
Jak?
Ej, nie rób tak, Boże, dostałem praktycznie zawału.
Dobrze, nie drgawek.
Drgawe chyba w spodniach.
<laughs> Jak ci ma tam co drgać, to okej.
Włosy.
Na wietrze.
No tak, dokładnie, bo wietrze. Dobra, tam jest biom zimowy, tutaj mamy biom swampowy. Tam w ogóle... Aha, tam jest grzybowy jeszcze.
Tak, tam jest grzybnia. Jeszcze coś pewnie będzie.
Grzybnia
Albo tam jest ten biom.
z muchomornią.
No jest tych biomów trochę.
Ale to ładnie wygląda. Jesus Christ. Ja tu się podniecam moimi shaderami.
The fuck?
Jedyne mapki, na których można spokojnie grać z shaderami. Dobra, wiesz co? Pasuje pozbierać trochę tego drewna.
Nie lepiej sobie siekierę zrobić?
To marnuj.
No ale to drewnianą, nie?
Nie, to nie marnuj drewna, rób z kobla od razu dwie.
Mamy kobla?
Rób, Andrzeju.
<laughs> Powiedziałbym coś, ale nie.
Że?
Nie powiem.
Nie powiesz, wstydzisz się.
Nie. Ale wiesz co.
No ja wiem co, ja wiem, ja wiem.
No właśnie.
No ja wiem, a ja wiem, ja wiem, ja wszystko wiem.
Masz.
<laughs> Ja bym nie wiedział.
Ja wiesz, ty wiesz co bym chciał powiedzieć.
No ja wiem, że zjadłbyś pizzę.
Nie.
O god, jak to słoneczko ładnie wygląda, tylko to jest takie szare z samego rana.
Szare, ponure.
Szare i ponure.
Takie liche.
Takie chujowe.
Nie, liche.
Chujowe.
Liche.
Nie owijajmy w bawełnę. My, Mandzio to my, czy...
Ściąłem drzewo.
Ja też. Liście mi się ruszają. Zesrały się?
Nie, owca spadła.
A rzeczywiście jest owieczka. Nie siekierą!
Z drzewa. Ale siekierą jest szybciej.
Nie się kuźw...
Siekierą jest szybciej.
Marnujesz surowce w ten sposób.
Jakie surowce? Wiesz, gdzie mamy sadzonek?
No...
Stary. Całe zero. <laughs> Ale patrz, to jest jeszcze drzew posadzone.
Siekierę marnujesz, kurna. Ja pierdzielę.
Mało masz kobla?
Mało.
Ponad... No, prawie, że tak.
No.
A jeszcze na dole, wiesz ile jest kobla na dole? I silverfishów?
No właśnie.
No, no, no.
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 Przestań pyskować.
Gdzie jest ten? Nie fifokuj. Bo, no. Przyjdę tam do pokoju ci przypierdolę. I się skończy.
Nie pyskuj, nie pyskuj, bo wstanę.
Wstań.
No.
No.
Może już wstałem, tylko jeszcze o tym nie wiesz.
No, wstałeś.
No, o, no, sadzonka tam spadła, idziemy zbierać.
No, przez ciebie. Nie, pozbieram ten.
Nie, z drzewa. Ja mam 3 sadzonki przy sobie, muszę je gdzieś tu pierdyknąć.
Węgiel.
Tu jedną, tu drugą, tu trzecią.
No.
No nie zmęcz się siedzeniem.
No, siedzeniem. Sranie w banie.
Idę na drugą wyspę.
Nie!
Hehehe.
Fuck. Spadł mi węgiel.
Dobra, wyspa. To i time to go, time to fap. Tu, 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 tu. <clears throat> Tyle ci powiem.
Czy tam coś jest? O.
Idziesz ze mną eksplorować wyspy?
Ja jestem na razie... <gasps> Oh my god.
Bądź co bądź. O, mięso tu mam. Mam dupkę zombiaczka, mam dupkę zombiaczka. Ale tu może być skrzynia, a ty wtedy nic z niej nie dostaniesz.
No, nie dostanę.
Hehe. No, ani za nic.
No. Ty, what the fuck?
Ja mogę zabrać rzeczy i się wylogować i wtedy będziesz miał przesrane.
Ty, widzisz takiego zombiaka, że go nie mogę go bić? What the fuck?
Może laga miałeś.
Lol.
Ja właśnie oglądam, co tam na tym netherowym... Ty, tam jest w ogóle cała twierdza.
No, ja go napierdzielałem, a on nic.
What the fuck? <clears throat> Dobrze, dobrze.
No jeszcze mi miecz podpierdzielił, złodziej.
No, mówiłem, chodź tu, będziesz rozświetlał, to nie, z zombiakami się. Ty, nie topesz tu lata.
Zapewne ten.
Chodź tu rozświetlać, to są rzeczy ważniejsze.
Zaraz, bo ja mam dziurę.
Zaraz to ma cyganka na kolanie.
Na czym? Lapiso.
Lapisa lapisi?
Lapiso, lapisi. I żelazo.
Gardło mi się... A, to był błąd, śmierdzę teraz.
<laughs>
Zjadłem dupę zombiaka i puszczam bąki. <clears throat> No właśnie.
Słyszę, jak żresz.
Wszędzie sadzonki są tylko. Dobra, tu będzie drzewny raj.
No a co ma być? Nie!
Tak, tak.
Nie! Żelazo poleciało.
Ty debilu.
Żelazo poleciało.
Ty matole!
Spierdalaj, kurwa.
Jak się wyrażasz?
Tak samo jak ty do mnie.
No jak się wyrażam do ciebie? Mówię ci matole.
No też,
To należy się cieszyć, że ci kurde nie ubliżam.
a ja cię każę spierdalać.
No bo się jest niedouczony.
No niedouczony. O, redstone. Nice.
Co no jest, jak i tak nie wiesz, jak wykorzystywać redstone.
No nie wiesz.
No ej, jedyne do czego naprawdę wykorzystać redstone to chyba były pistony.
Gówno prawda.
A do czego jeszcze?
Nie oglądasz mojego solo.
No do czego jeszcze?
A oglądaj sobie moje solo. Będziesz wiedział.
O, aha, aha.
A ty do czego?
Słyszę, jak zbierasz jakieś tam dobre surowce.
I tak ci nie dam.
Ty w takich ciemnościach tam siedzisz?
Nie, rozświetliłem sobie pochodnią.
Aha. Dla mnie to są całkowite ciemności, bo tu nic nie widać.
Ciemno. Obłoć. Masz gówniane shadery.
Dobre mam shadery.
Srutu tu tu.
Majtki z drutu.
Gówno z drutu.
Gówno z drutu weź śmierdzi.
No śmierdzi, wszystko ci śmierdzi dzisiaj.
No da, widziałeś jakieś pachnące gówno?
Tak.
Tak, które?
Moje.
Ta, wąchasz własne...
Wącham.
Twe.
Sprawdzam, czy jest, czy się nadaje.
Weź nawet... O, nice, to było zajebiste. Jak tu się jasno teraz zrobiło. I like this. Oj. Tu wszystkie koble się tak szybko rozbijają, aż się boję.
Buj. A. O.
Hehe, mam trochę expa.
Tu jest żelazo. Boże, węgiel znaczy.
Tam jest węgiel.
Tu jest złoto.
Złoto. O, jeszcze lepiej.
A masz ten kill off? Nie jest żelazo?
A Marena.
Nie.
Tara, parara. Parara, tarara.
Holy shit, jak się wystraszyłem.
Ty, 24 minuty będziemy kończyć.
Tak?
Tak.
I gdzie i co? I że tak?
No, że tak. A jak?
Dobra, dobra, wykopałem trochę. Ej, naprawdę jest strach teraz kopać z tymi silverfishami.
No mówię właśnie, bo to tak z każdego ci może wyskoczyć.
Dobra, to potrzebujemy jeszcze trochę skrzyni. Więc jeszcze skraftuję jedną na odchodne.
Powiększ. Nasza czarna owca. Możecie wymyślić dla niej imię.
Owca numer czarna.
Będziemy o nią dbać jak o własną.
Tego własną. To było super inteligentne, no po prostu zajebiście inteligentne.
No. A co?
Nie, ja tu do siebie mówię. Tak i tak i tak i pięknie. No teraz to zajebiście wygląda. Tyk, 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 tyk. Patrz, patrz ile mam rzeczy.
Czemu masz opis na Skype'ie tarararara SimCity?
Tararara, bo SimCity będzie za niedługo. I będę grał w grę.
Wygram w grę. Dobra, to cóż.
Hehehe.
Kończymy. Widzimy się w przyszłym odcinku Latających Biomów. Był ze mną misterce.
Oh god. No, ja.
Ja, <laughs> jak skromnie.
Czego? No czego chcesz?
<laughs> No.
Świniak.
Dobra, proszę. Macior.
Macior. <laughs>
Dobra, to cóż, do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa.
Pa.